Ela i Staszek Wysoccy mieszkają w Warszawie. Adam i Małgosia Gronkiewiczowie z synami żyją w Jaśle. W Poznaniu studiuje Ola Frabińska. Wszystkich ich łączy jedno pragnienie – wyjazdu na stałe do Stanów Zjednoczonych. Wszyscy brali udział w loterii wizowej organizowanej przez rząd amerykański. W ten sposób opuszcza Polskę każdego roku kilka tysięcy osób, otrzymując prawo do pobytu i legalnej pracy w Stanach. Szczęśliwym dokumentem, który wylosowali, jest tak zwana zielona karta. Będziemy śledzić losy naszych bohaterów przez kilka miesięcy, przed i po ich wyjeździe do Ameryki.
From Jasło to Chicago, from Warsaw to L A, Las Vegas and New York City, I'll take your breath away. Frisco, Vegas, Miami.
I wanna tell you about a place that I wanna take you to. It's the baddest place in the world, and you know if you're gonna have a good time, you gotta come out and play and take the flight to New York, and New York City is the place to be, my love. And New York and New York City is the place to go. You know, you know, you know, though. I come along with me, baby. Come along with me to my love, to my love, to my love. New York City is my love.
Do wyjazdu Adama Gronkiewicza pozostało nieco ponad dwa tygodnie. Razem z żoną przyjeżdża do Warszawy, aby poprawić błąd w swoim nazwisku na zielonej karcie. Korzystają z okazji, żeby wpaść na stadion dziesięciolecia. Chcą kupić większą ilość butów, którymi później będzie handlować Małgosia na targu w Jaśle. Jest siódma trzydzieści rano.
To poprosiłabym tylko, bym sobie najpierw dziewiątkę przymierzyła, czy one są yy, dobre takie na nogę.
Żołnę?
A, dobra. Przymierzę sobie tego.
Pięknie pasuje.
<laughs> Mogą być, tylko yy, ze dwie siódemki, ze dwie ósemki i dziewiątka. Pięć, pięć i siedem. Ile to będzie?
sto siedemdziesiąt pięć.
Te też, bo to się nie pomieści.
Udało im się znaleźć miejsce w Alejach Ujazdowskich, w pobliżu ambasady Stanów Zjednoczonych.
trzydzieści, no, na godzinę.
Nie wiem,
trzydzieści minut jest złotówka, czyli godzina będzie...
dwa, cztery.
Zjadło ci. Mm. Daj.
Gwóźdź za szybę.
Ej, Adam, to ja będę czekała na ciebie.
Adam liczy na to, że nie będzie musiał stać w kolejce, aby dokonać poprawki w zielonej karcie. Niestety, musi wrócić na koniec kolejki. Małgosia nie jest pewna, czy za poprawki w zielonej karcie nie trzeba będzie płacić, a koszt wydania jednej karty to trzysta dolarów. W napięciu oczekuje na przedłużający się powrót Adama.
No mamy, przyjedziemy chyba późno, bo przez to, że Adam musi tą wizę odebrać o trzeciej, to my dopiero gdzieś na pewno koło jedenastej, dwunastej. Aha, bo to dopiero za dwadzieścia dziewiąta, mnie się zdaje, że to już jest, nie wiem, po południu. Słuchaj się, żebyś mu mama nie zapomniała dać lekarstwa, bo on jest chory, to trzeba mu dać. No jest zimno dosyć. No, no to tyle. Na razie, pa.
To ważna chwila dla Staszka. Za moment podzieli się swoim doświadczeniem i przemyśleniami z ludźmi, którzy mają podobne problemy jak on kiedyś.
Chciałem wam przedstawić naszego nowego kolegę, Staszka, który jest również naszym pacjentem, ale jest już alkoholikiem z dużym stażem trzeźwienia. Już długo nie pije i dzisiaj Staszek by chciał coś powiedzieć o sobie, o swoim życiu, o, o swoim piciu, o swoim trzeźwieniu. I traktujmy to jako takie spotkanie meetingowe, ale nie tylko. Może sobie usiądziesz.
Może na chwileczkę usiądę, bo będzie mi tak wygodniej.
Ja proponuję, żebyś cały czas siedział.
Ja mam na imię Stasiek i, i jestem osobą uzależnioną od alkoholu, czy jak to woli, jestem alkoholikiem. Ja piłem dwadzieścia lat. Dzisiaj to wiem, że w wieku lat około szesnastu ja już byłem uzależniony. Ale to wyszło potem. Ja przy tym, ja przez dwadzieścia lat nie byłem świadomy swojej choroby. Absolutnie. Ja myślałem, piję, bo wszyscy piją. No, kto nie pije? No chyba tylko ten, co kapuje, albo ten, co chory jest. No. Takie było moje Hierarchia mojej ważności. Dla mnie ważne było alkohol i jak zdobyć na ten alkohol. Wszystkie tak zwane piciorysy są bardzo do siebie podobne. Ja mogę powiedzieć, że przez te dwadzieścia lat straciłem pierwszą rodzinę, z której i rozwiodłem się z żoną, z którą miałem dwoje dzieci, potem drugi rozwód i trzeci też już bym stracił tą swoją trzecią rodzinę. W międzyczasie jeszcze dwa razy żyłem w tak zwanym konkubinacie, czyli tych osób, które potem ja policzyłem, ile tych ludzi skrzywdziłem na swojej drodze swojego pijaństwa, zrobiło się mnóstwo. Doszedłem do momentu takiego, że tak jak ja często mówię, no jeszcze można by trochę popić parę lat. Serce by wytrzymało może pięć, może dziesięć, wątroba nie wiem, może trochę krócej, może sześć, ale nerki też nie wiem, ale przyszedł moment, że nie było, było, nie było żyć, ale dla kogo? Pytanie, dla kogo? Kolejna rodzina się odwracała, dzieci się mnie wstydziły. Ja czasami byłem bohater święta przyszły, a ja nie piłem święta. Udowadniając sobie, bo dziś wiem, że jest to choroba zakłamania i zaprzeczania, udowadniałem sobie i drugim osobom, swojej żonie, mamie i ten, że ja potrafię. Tylko że ja na drugi dzień tak dowaliłem, że te święta odrobiłem. A, a, a czasami było tak, że ja w te święta nie miałem siły pić, no. Bo ja przed świętami się tak nachlałem, że ja byłem zdechły. Dziś tu usłyszałem, że jest to polski styl picia. Mocno, szybko i, i dużo. I doszedłem do tego swojego dna. Też mi wała powiedzieli, dosięgnij dna, żeby się miało od czego odbić człowieku.
Myślę, że będzie już teraz wszystko w porządku, a przede wszystkim, że nie trzeba będzie powtórnie płacić znowuż za tą wizę i że nie trzeba będzie tu przyjeżdżać jeszcze raz.
Udało. Teraz to sprawdźmy jeszcze raz i, i...
Udało się? No i co?
No i udało się. Pewnie, pewnie...
Nie trzeba, nie trzeba było płacić?
Nie, nie, płacić nie. Chyba jest wszystko w porządku, ale sprawdźmy jeszcze raz i, i, i badamy.
Nic? To weźmy, posprawdzajmy to, Adam, wszystkie, bo przez to, że tego, że i swoje, a moje zdjęcie miała?
Ja, waszych nie zmieniała.
Tak? To sprawdź jeszcze numery, Adam, tego paszportu z tymi, bo zobaczysz.
Tak. Ile razy będę sprawdził?
Popatrz wszystko.
Żonaty, mogliby nam pisać kawaler, no.
Czas wracać do Jasła. Droga powrotna wydłuży się ze względu na nagły powrót zimy.
Jeżeli u mnie ktoś ze znajomych ma ochotę wypić, wypijcie sobie, ja nie muszę przybywać. Przecież alkohol jest dla ludzi, akurat dla mnie nie. Ale jest to w porządku, że ja mam wpływ na swoją chorobę. Śmieję się czasem, że jak nigdy nie, nie, nie klęknąłem w kościele czy gdzieś, bo, bo, bo tak ze mną było, tak klęczałem przy kiblu i trzymałem głowę tam i, i to było to moje dno. No i, i w tym momencie uświadomiłem sobie, że, że warto jeszcze pożyć i, i, i pomogli mi, i zaczęli mi pomagać ludzie. Słuchajcie, ile tych ludzi się nazbierało, tak jak tyle, co ja nakrzywdziłem. Ilu ludzi w moim trzeźwieniu potem mi pomogło na tej mojej drodze trzeźwienia. czterdzieści sześć lat miałem, jak przystąpiłem do pisania matury, wyobraźcie sobie. I zdałem, nie? Czyli w wieku lat czterdziestu sześciu uzyskałem dojrzałość. Zdałem egzamin dojrzałości. Ile we mnie czegoś jest, tyle ja mogę dać drugiemu człowiekowi. I to, i to wróci do mnie z powrotem. Ja jeden wam daję tyle, ile mam. Tyle, ile mam w sobie miłości, którą może w jakiś sposób tu przekazałem. Ile swoich doświadczeń z tego swojego i takiego życia, i takiego, to wam oddałem. Ileś tam swoich tajemnic. I ja z tymi tajemnicami wyrzucam swoją chorobę z siebie. Ja przyrównałem sobie swoje szczęście do motyla, że jeżeli będę gonił za tym motylem, to on zawsze będzie uciekał gdzieś tam dalej z kwiatka na kwiatek. Ale jeżeli ja spokojnie usiądę na łące, to doczekam się momentu, że ten motyl sam na, usiądzie na ramieniu. I nieraz tak bywało. Ja czasami mówię, jestem tym, że słyszałem, jestem szczęśliwym alkoholikiem. Ja bywam szczęśliwym alkoholikiem.
Biblioteka Uniwersytecka w Poznaniu jest miejscem, które Ola Frabińska odwiedza najczęściej.
Kończę studia filozoficzne. Jestem też w trakcie studiów socjologicznych na uniwersytecie. To jest bardzo ważny moment chyba w życiu każdego młodego człowieka, bo musi dokonać wyboru, co robić dalej, jak zorganizować swoje życie. I niestety ten moment przypada na bardzo niekorzystny czas tutaj w Polsce. Bezrobocie ponad osiemnaście procent, marne perspektywy na pracę i dosyć pesymistyczne prognozy na przyszłość. To, czego mi teraz brakuje w Polsce, to takiego pewnego optymizmu, że mm, gdzie się nie odwrócę, y, słyszę opinię, że jest źle i będzie gorzej. Y, I to nie pozwala mi wierzyć w, w moje możliwości, w to, że jestem w stanie y, coś osiągnąć, robić coś y, zadowalającego dla mnie.
Kończąc te studia nie mam żadnych perspektyw, ponieważ są zupełnie nie, niepraktyczne z punktu widzenia rynku pracy. No ale kogo obchodzi moja bogata osobowość? <laughs> No to bardzo interesują mnie relacje między ludźmi i to, jak człowiek zachowuje się w pewnym środowisku. Teraz myślę, że bardziej moje zainteresowania idą w stronę psychologii, żeby skoncentrować się na jednostce, a nie na mm, pewnych grupowych zachowaniach. I myślę właśnie o tym, żeby w Stanach kontynuować e, naukę właśnie w tym kierunku.
Po pracy Staszek zaprasza swoich kolegów i przełożonych na poczęstunek. Jesteśmy dwa tygodnie przed jego wyjazdem do Stanów Zjednoczonych.
Zapraszam, już, już kawka jest polana. Proszę usiąść, siadaj. Maniek, zagraj towarzystwo, gdzie się zmieścicie, tu się zmieścicie. No, takie czasy żeśmy doczekali w tej grze paręnaście lat temu, to by inaczej było, nie? To,
Paręnaście lat temu.
to Roman pamięta jeszcze, jak ja kurczę wróciłem raz i z Bujnickiego zatańczyłem. No. I na kolanko. <laughs> Jeszcze za czasów rozrywkowych.
Na stół wchodził i tańczył.
<laughs> Tak było.
To kiedy pan wylatujesz?
dwudziestego siódmego.
No to pomachaj pan tu nam przy oknie. Albo rzuć coś.
Także zobaczymy, no, co tam będzie.
Nie jest daleko przez ocean, to...
Co ja będę udawał bohatera, kurde. Ja tam też wiem, że tam kokosów nie zbiję i bogaczem nie przyjadę, bo już mamy nie swoje lata i tego.
I zawsze pana chętnie przyjmiemy, proszę.
Gdzie? Do pracy? Dobra, gdzie?
Tylko na urlopie praca sezonowa dla ciebie.
Na weekend. To...
Na weekend.
No, słuchajcie, to zrobimy inaczej. Jak mi zabraknie pieniędzy, to przyjadę tu na czarno porobię z miesiąc. I ja nie będę się z wami tu ani całował, ani nic, bo nie wyjeżdżam na zawsze, to normalnie, tak jakbym...
Mamy nadzieję,
Tak, słuchajcie, tak jakbym na urlop szedł, no.
Daj pan prawy państwa.
No, no, także wszystkiego dobrego, ja też życzę nawzajem od, od, od No, no i żeby ten przelot bez spadochronu był.
Trzymaj się pan, panie Stasiu, wszystkiego dobrego. No, żeby nie musiał pan spadochronu chyba.
Ale byś wyskoczył, byś zobaczył, jaki ocean jest. Czy słony, czy nie.
No, mówię, musiałbym przyjść na przeszkolenie do tego. Do majstra. Ty, my się jeszcze zobaczymy. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.
Trzymaj się.
No.
To ostatni dzień Staszka w pracy. Musi jeszcze tylko zabrać swoje rzeczy z szafki.
Było mi tu dobrze w tym, na tym swoim krzesełku.
Wysoccy przyszli do przedszkola na zabawę karnawałową Sławka i Grzesia. Staszek jest naprawdę szczęśliwy, kiedy może być blisko swoich wnuczków.
Tak, dziękuję. Pierwszą rzecz.
Chociaż Ola dzięki rodzicom jest w dobrej sytuacji materialnej, to dorabia sobie pracując wieczorami w kawiarni.
Ja będąc w Stanach czuję się jako Europejka. Bardziej identyfikuję się chyba z Europą niż, niż konkretnie z Polską. To jest chyba taka oznaka ym, dzisiejszych czasów, że, że, no, że nie ma już takich wyraźnych podziałów narodowych. I tak bym chciała chyba o sobie myśleć, jako Europejka w Stanach.
Czasami, kiedy jest luźniej, tak jak dzisiaj, wpada do niej na pogawędkę któraś z koleżanek.
Śmietaną? A ciacho.
Mm.
Mm.
Też sobie musisz jakoś strzelić,
Strzelę sobie. Mhm.
W swoim domu w Jaśle Bartek Gronkiewicz ćwiczy uderzenia karate.
Ja! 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 Ja!
Adam przechodzi balkonem do matki, która mieszka w tym samym domu. Obiecał jej, że jeszcze przed wyjazdem do Ameryki, który nastąpi za dwa tygodnie, zainstaluje jej nową baterię.
To, to ważne, żebyśmy tam koło ściany dobrze tego, bo tam ta woda nie ścieknie.
Tu?
No.
Tu ciekło?
No tu, tu to stale, stale było to zardzewiałe tu.
Już, jedziemy.
Małgosię czeka piłkarski mecz z trudnym przeciwnikiem.
Jest.
Ty mi nie strzelaj gol.
To ty nie strzelaj.
A ty nie
Nie wolno. O.
Dobra.
Jest gol.
Tymczasem w Warszawie dość nieoczekiwanie Ela i Staszek zostali zaproszeni do udziału w programie radiowym na temat emigracji do Stanów Zjednoczonych.
Słuchają Państwo Klubu Trójki. Ja się nazywam Dariusz Bugarski, a moimi gośćmi są Państwo Elżbieta i Stanisław Wysoccy, którzy jadą do Stanów Zjednoczonych na stałe, bo wygrali wizę na loterii wizowej. I Jadek Drabiński, który w Ameryce spędził kilkanaście lat, reżyser filmowy. Proszę Państwa, dlaczego Państwo wyjeżdżają? Państwu źle jest w Polsce? Czy, czy właśnie, właśnie dlaczego?
No warunki są takie, jakie są w tym kraju i, i po prostu z jednej pensji jest coraz trudniej wyżyć. A no, miałam takie szczęście, że wylosowałam tą zieloną kartę i podjęliśmy z mężem taką decyzję, żeby tam spróbować jeszcze popracować przynajmniej do osiągnięcia tego wieku emerytalnego.
Ja nie mogę osobiście powiedzieć, że mnie jest tu niedobrze z tego względu, że jednak te trzydzieści dwa lata tu pracowałem i, no i potrafiłem jakoś utrzymać rodzinę z niepracującą małżonką. Także chęć godniejszego życia. Ja widzę, jak ludzie tutaj pracują, jakie mają te emerytury. Emerytury, które im naprawdę na niewiele starczają.
Czasami zastanawiają się, co kupić, nie? Czy lekarstwa, czy, czy, czy żywność.
Tak.
No ja nie chciałbym takich, takiej chwili doczekać.
Czy państwo... Pani Elżbieto, dla pani to jest wielka nadzieja.
Wielka nadzieja na pracę. Odkąd moja firma ostatnia splajtowała, nie mogę podjąć pracy, znaczy nie mogę znaleźć pracy. Ja mam ponad dwudziestopięcioletni staż pracy i niestety ładnie w firmach odpowiadają, że do naszej firmy, przepraszam bardzo, ale za duży staż pracy pani posiada.
Mhm.
Nie potrzebujemy takich pracowników aż tak wykwalifikowanych z takim doświadczeniem.
Czy to taka... Mhm. Mamy gościa na antenie. Witamy, halo.
Mimo całej miłości do, do tego, do, do kraju i przyjaciół, których tu mamy, których nam będzie najbardziej brakowało, z wielką przyjemnością i z wielką rozkoszą wyjechalibyśmy stąd.
My regularnie tracimy całą warstwę bardzo często niestety najbardziej wartościowych ludzi.
Szkoda, że wyjeżdżają. Czy szkoda was będzie? Będziecie w Ameryce, a nie tutaj. Powinniście pracować dla Polski, a nie dla Ameryki.
Czemu?
No tak.
No może będę mógł tak jak reżyser tutaj z nami przebywający w studiu za dziesięć lat powiedzieć, że wróciłem i zadowolony wróciłem, przywiozłem troszkę pieniędzy. Może będę mógł wpłynąć na ten rozwój gospodarczy tutaj w Polsce.
Mhm. No i co reżyser powie? Adek Drabiński.
Ja tutaj się absolutnie z panem zgadzam. <clears throat> Ja rozumiem cele wyjazdu państwa i pewnie się te cele zrealizują. Pan jako spawacz prawdopodobnie będzie fantastycznie zarabiał i pani będzie na razie zajmowała się domem. Pan będzie przynosił pieniądze, potem pani dostanie pracę, otworzy się konto w banku, konto się będzie powiększać i tak dalej, i tak dalej. Kupicie samochód, lepsze mieszkanie.
A jak Małysz będzie zdobywał złoty medal olimpijski za cztery lata, to jak wam będą, będą wam mocniej biły serca, czy już kompletnie nie? Jak wam się wydaje?
Będą, będą, będą biły.
Na pewno tak, myślę, że jeszcze mocniej.
You got new hopes and new dreams, and where you gonna go? Hmm. You're gonna go to that place with all that soul, and it's called New York City. New hopes and dreams are where you're gonna go. How about that place with all that soul? Uh, You know, uh, you know what a place I'm talking about. Mm. You in a place where you don't know a thing, not a word to be spoken, nobody's name. Searching for a sign, a kind eye. Baby, you just gotta.